Nie mogło się skończyć. Nie mogło się skończyć tutaj, e, prawda? cztery do zera albo cztery do jednego. Nie, nie, musimy, musimy grać dalej. Jest trzy do dwóch dla Polski. Po stronie lewej w kolorze czerwonym mamy Scarlett. Po stronie prawej jest Nerchio. Czas na Z V Z. Best of seven, czyli do czterech wygranych map. Polska potrzebuje tylko i wyłącznie jedną mapę urwać. Jeżeli urwiemy tą jedną mapę, he, to wszystko. Jesteśmy w finale, jesteśmy w top dwa i będziemy czekali na Koreę lub też Niemcy. Jeżeli przegramy, jeżeli jednak e, przegramy, no to będzie nam bardzo smutno. Ja byłbym wściekły. To po raz kolejny byśmy przegrali, e, będąc w tym top cztery. Po... Ach, no dobra. Spokojnie, na czym się męczyć, e, martwić. E, Nerchio ma już... E, jest pool ekspansja, Scarlett późniejszy pool jest gaz, Nerchio trochę wcześniej. Scarlett jest znana z tego, że lubi olinować, więc no nie chcę tutaj ryzykować. Co do ogólnie wszystkich tych turniejów, z kim grała Polska, żeby się dostać? Mieliśmy pierwszy mecz kwalifikacyjny, nie pamiętam, z kim nawet go graliśmy, bo to poleciało bardzo szybko. Następnie w grupie byliśmy razem z Włochami, Francją i Meksykiem. Wygrana z Włochami cztery do jednego, przy okazji jednego gracza chyba z Bułgarii pobiliśmy. Potem wygrana, potem przegrana z Meksykiem cztery trzy, później wygrana z Francją cztery dwa i byliśmy w top osiem. W top osiem wygraliśmy z Holandią gładko cztery do zera. Kanada musiała wygrać z U S A. Kanada wygrała z Koreą cztery do jednego. Tej Scarlett wygrała z Koreą cztery do jednego. Ani jednej mapy nie przegrała Scarlett, więc już tutaj fakt, że Laser z nią wygrał. Co świadczy tak naprawdę. Czy Laser do tej pory jest jedynym, który wygrał ze... No nie, jeszcze ze Scarlett. Ktoś chyba wygrał... Um... Nie. No regret, no regrets. Tak, ze Scarlett przegrała tylko jedną mapę na Elazera w całym turnieju. Okej, wróćmy do gry. Evolution Chamber ze strony Scarlett. Jakieś plus jeden do obrony albo do ataku dla Lingów. Baneling Nest u Polaka się pojawia. Zobaczmy, co te Lingi będą chciały tutaj narobić. Pewnie lekki scout na dobry początek dnia, a dalej, jak to ja mówię, a dalej się zobaczy. Jest plus jeden do ataku, więc Baneling Nest bardzo przydatny tu będzie u Polaka. Ekstremalnie przydatny, no bo nigdy nie wiadomo, Co się będzie działo? Sporawa ilość tych Bane'ów ze strony Nerchia. Będzie chciał się tam wbić. E, to jest duży dziesięć lingów, dobra. E, Nerchio Link Baneling. Link Baneling na dwóch bazach, dwadzieścia pięć harvesterów. Trzecia baza, nie wiem, czy będzie przejmowana. Tutaj Nerchio e, musi uważać, żeby nie potracić tych jednostek. Gdzie są te Banelingi? Pierwsze dwa u Polaka pod bazą Scarlett e, są. I teraz, zanim będzie te plus jeden do ataku na lingach, minie naprawdę dużo czasu. Oczywiście Scarlett będzie miała jakąś armię tworzoną. Tu nie ma co ukrywać, ale dobrze, dwa lingi się ledwo trzymają. Uwaga na banelingi od góry. Gdyby te banelingi, bane'y połączyły się na dole, byłoby pięknie. Baneling jest postawiony, spine jest, no i Nerchio ma teraz takie małe otwarcie. Ma okienko, w którym byłoby świetnie, gdyby zaatakował. Oj, ten jeden Bane niestety złapany. Czy Polak ma wystarczająco dużą armię, żeby wygrać? Jeszcze nie, jeszcze nie. Kolejne Bane'y robi tutaj, spróbuje gdzieś wbiec. Gdyby udało się otoczyć... Kolejne lingi jest w stanie zaatakować. Wchodzi tam Weko, tam może walczyć. Uwaga na tego Banelinga z tyłu. Najgorsze jest to, że Polak nie wie o tych upgrade'ach, które są tworzone właśnie do ataku. E, to jest największy problem. Próba złapania tej jakoś e, wejścia od tyłu. Trzy harvestery zagryzione. Cofa się już. Ma swoje Evolution Chamber, ale plus jeden do ataku niedługo będzie gotowe. I armia Scarlett będzie bardzo niebezpieczna. Armia Scarlett będzie naprawdę niebezpieczna w tej chwili. Link Baneling pod tą bazą. Polak plus jeden do ataku na lingach ma, ale zdecydowanie później. No i teraz ważne jest to, że Polak blokuje przejęcie ekspansji. To jest świetny plus. To jest bardzo duży plus. Blokuje teraz tą ekspę. E, jeszcze ważniejsze jest, żeby zbyt dużo jednak tej jednostek z przodu nie stracił. Scarlett oczywiście widzi te dwa banelingi, ale nie wie, czy z tyłu czegoś ciekawego nie ma. No i będzie się tutaj szykowała jakaś wymiana. Scarlett chce być agresywna. Na razie nie. Plus jeden do ataku Polaka. E, spiny dostawione. Bane'y. Bane'y są najważniejsze. Tu Bane'y muszą się łączyć jeden na drugiego wpadać. Cztery banelingi u Polaka. Kolejne dwa są stawiane. A od tyłu siedzi. Czeka tutaj gdzieś z tyłu. Tu będzie się bronił, a z tyłu będzie chciał wpaść. Świetnie, dwa queeny są do złapania. Tego jednak nie robi. Trzeciej bazy nie widzi. Łap te queeny, bij te queeny, zabij queeny. I lingi teraz zmuszone do powrotu i Nerchio kupuje sobie dodatkowe minuty. Jeden, drugi queen zabity. Spine czeka gdzieś tam z przodu. Tak! Nie! Już myślałem, że się połączy. Dwa queeny oberwały. Scarlett ma jednak jeszcze tutaj dwie sztuki. Próba wejścia do środka. Tu jednak czekał Spine. Jeden został zabity. No i uwaga, trzeba się bronić w tej trzeciej. Tutaj idą Banelingi. Nerchio do tyłu, do tyłu, Artur do tyłu. Ach, świetnie, w ostatniej chwili stworzył e, dwa Bane'y. No i pamiętajmy, plus jeden do ataku na Scarlett na lingach to jest bardzo niebezpieczne. No ale teraz dużo od Banelingów zależy. Ładnie się łączy przy okazji. Siedem harvesterów zostało zabitych. Wpada jeszcze raz Nerchio do środka. Scarlett aktualnie traci jako osiem harvesterów, dziewięć harvesterów tutaj padło. Świetny początek ze strony Polaka. dziewięć harvesterów zniszczonych, dwanaście harvesterów przewagi. Polska jest coraz bliżej, coraz większa armia polska biegnie. Biegną polskie husarolingi. One chcą gryźć, one są głodne, one chcą się odgryźć u Kanadyjczykach. Banelingi tworzone, ale od razu szybko do środeczka.
Tu może uda się coś zrobić. Spire zeskautowane, zniszczenie Spire by dużo dało, ale sam fakt zeskautowania Spire już bardzo pomaga. Nie wiem, czy Nerchio ma szansę się przebić, ale są dwie bazy do trzech. Są dwie bazy do trzech i to jest wielki plus. Polak nie ma jednak Lair. Wydaje mi się, że technologia i Lair by się na pewno jak najbardziej przydało. Plus dwa do ataku na lingach u Scarlett. No tu jest ten problem, jak gram ten Ling Bane, a Nerchio odrzuca sobie Roach Warren. Widział, co się dzieje w tym mainie. Wie, że ma jeszcze trochę czasu, ale nie ma zbyt dużo tego czasu. Scarlett odbudowała swoją e, aktualnie tutaj, e, odbudowała swoje eko. Trwa blokowanie tego creepu. No i cały czas trwa blokowanie tego eko. Lair w drodze. Spory trzeba będzie niedługo dorzucić. Chociaż Scarlett i tak za bardzo nie stać, żeby poszaleć tutaj z ilością tych e, mutalisków. Co ona może mieć? Trzy mutale, to wszystko. To jest niewiele większym problemem będą lingi na upgrade'ach plus e, dwa do ataku. No i pierwsze trzy mutale, one tutaj pozwolą przede wszystkim zabezpieczyć exp. E, dlaczego Roach? Myślę, że później my zobaczymy Hydralisk i będzie Roach Hydra ze strony Polaka. Cztery mutaliski. Uwaga, będzie próbował biegnięcia u góry. Jeden Spine i Queen to będzie za mało, żeby obronić się przed tymi e, lingami, które mają już plus dwa do ataku. To strasznie gryzie. Naprawdę tragicznie gryzie. O, jak pięknie! Ładnie tu z przodu wszystko oberwało. Problem jest taki, że właśnie u góry zacznie się za chwilę te dziabanie. Nerchio nie ma tam nic do obrony, rzuca dronkami, żeby tutaj obronić Spine'a. Udało się. Wraca jednostkami siedemdziesiąt do czterdziestu siedmiu. Eee. Je, wszystko wskazuje na Polaka. Ale to jest Scarlett, ja się Scarlett boję i tyle. Przyznaję się, bez bicia się Scarlett boję. Są oczywiście te muty. Czy będzie Nerchio cały czas próbował atakować? E, szóstka Roachy spory sobie dorzuca i ta armia idzie do ataku. On tu nie chce odpuścić, po prostu chce dalej atakować. Plus jeden do obrony będzie niedługo na e, lingach i Roachach, ogólnie na armii naziemnej. Roache czekają, Queeny poustawiane z przodu, dwa, trzy Queeny spokojnie, mutaliski przegonią, Lair dorzucony, Hive dorzucony, Hive, Infestation Pit dorzucony przez Polaka. No i teraz pamiętajmy, lingi dwa jeden, strasznie zgryźliwe. Armia Polaka plus jeden do obrony, plus e, jeden do ataku dla Roachy w drodze. Kolejna porcja lingów. Uwaga, co u góry się będzie działo. Przydałoby się coś tam wrzucić, żeby się pobronić. Czeka już armia, dobra. Trzy dronki zabite, no tej do maina mutaliski widzę, chciał się władować. Queeny w spokoju, z tym wystarczą Roach Hydra. Pamiętajmy o tym, jak fajne eko ma teraz cały czas Nerchio. On ma naprawdę znaczącą przewagę, ale ja się obawiam, że Scarlett będzie chciała dojść do ultralisków, bo to jest jedyne jej wyjście. Dojść do ultrali. Tylko ile ona tych ultrali będzie miała, jak jeszcze nie zabezpieczyła sobie trzeciej bazy? Co ona będzie mogła tymi ultraliskami zrobić, jeżeli Nerchio e, zrobi za chwilę, powiedzmy sobie na to dziesięć hydralisków? Wszyscy, cały gaz u Nerchia pójdzie na hydrale, wszystko co ma pójdzie na hydraliski i po prostu tym przejść przez bazę. Do tego wszystkiego jeszcze dorzuca sobie Pathogen Glands, żeby nie robił hyd...
Więc jeden Fungal wystarczy. No i Ultralisk Cavern jest stworzony, jest stworzony. Boję się trochę tych ultrali, boję się tych ultrali, ale Scarlett nie będzie miała zbyt dużo pieniędzy na ultraliski. Mamy tutaj próbę runbuyu niewielkiego. Byłoby fajnie zeskautować to wszystko. Burrow Nerchia. O, tu jest dosyć dobro. O, to jest świetna sytuacja ze strony Polaka. W ogóle nie zauważyła Scarlett, co się dzieje. Teraz podzielić jakąś armię. Tak, zielona na dwie strony. I cudowny run by do środeczka, zeskautowany Ultralisk Cavern. Teraz Eko będzie obrywało to z jednej, to z drugiej strony. Queen obrywają. Harvester ucieka. Zakopał się, zakopał się. Gryzie to wszystko jak należy. Artur, piękne to było. Świetne dziewięć Harvesterów, dziesięć zabitych. Za co ultrale? Nie ma ultrali. Wielki kryzys kanadyjski tu nastąpi za chwilkę, bo już Eko jest wydziabane całkowicie. dwanaście harvesterów zabitych. Nerchio jednak wie, że powinien się trochę bardziej pośpieszyć, ponieważ ultraliski za pewien czas mogą się pojawić. Nie będzie ich wiele, ale siedemnaście harvesterów zostało zniszczonych. Roach, Hydra, tutaj są też te infestory. Jeden fungal jest potrzebny, pojedynczy ultralisk. Proszę bardzo, jeden ultralisk, nawet dwa to nie jest taki wielki problem. Rusza teraz ta armia Polaka. Fungal przytrzyma i po zabawie czternaście hydralisków, dziewięć roachy. Queeny gdzieś człapią. Nie, Queeny nie podchodzą tutaj do walki. Zobaczymy, jeden ultral, czy będzie nadzieją. Gdyby było dużo queenów z transfuzjami, to co innego. Fungal trafił! I teraz tylko zająć się resztą. Jeszcze jeden Fungal trafił. Pięknie to jest przytrzymane. Czy Polska będzie w finale? Mutale padają, Banelingi nie są w stanie nic zrobić. Jedyna baza, która miała coś więcej do wydobycia, niedługo będzie zabita w naturalu. Prawie już nic nie ma. Polak idzie coraz bliżej i bliżej. I ultral się pojawił. Brać tego ultrala, bić, ale świetnie dwa Ravagers to przyblokowały. Ultralisk pada, jeszcze jeden jest w drodze. Trzeba splitować teraz przed tymi Banelingami. Nie ma za dużo armii, żeby posplitować. No, zostały tylko te cztery hydry, mutaliski, cztery są. Spokojnie, nawet jak to padnie, to expa jest zniszczona, to jest najważniejsze. I Nerchio teraz w spokoju się wycofują, tu nie musi walczyć. Czeka, aż nowe queeny się pojawią, ma trzykrotnie większą armię. To jest wygrana Polaka, to musi być wygrana Polaka. Queeny już na pomoc, transfuzje gdzieś są, nie są nawet potrzebne. Jeden ultralisk, trzy mutaliski, czternaście lingów. Hmm. Czy czymś takim da się wygrać? Czy da radę coś takiego zrobić? E, dosyć ciężka sytuacja. Dwa ultraliski nawet jeżeli będą, to one nie będą, nie będą maksymalnie, no nie będą wymaksowane. Nie wiem, te e, infestory swoją drogą są już średnio potrzebne. Znaczy chyba nie wie, jak dużą przewagę ma cały czas Weko. Jak na to wszystko popatrzymy, będziemy mieli run by prawą stroną, roache już czekają. I teraz te zakopane roache, jak wejdą do baz, no to eko rozwalą. A Scarlett nie ma wystarczająco dużo armii, żeby atakować i żeby się bronić w tym samym czasie. Po prostu niewykonalne.
Mamy już dwa ultrale, będą za chwileczkę trzy ultraliski. Uwaga na overseery, które jednak e, pokażą małe co nieco. Tu byłoby dobrze wyskoczyć, powalczyć. Upgrade'y trochę słabe u Polaka na tych roachach, nie ma co ukrywać, ale u góry się jeszcze pojawia. E, u gó- Oj, Bane'y! Pięknie Bane'y wpadły. Uh-oh. Tak więc w sytuacji zaraz wygram. Pojawia się sytuacja, ale co się właśnie stało? Shit. Co tu się dzieje? Dobra. Nerchio ma to wszystko gdzieś, stracił mocno eko, rusza już do ataku, nawet jednego robi Swarm Hosta. Scarlett, mam wrażenie, że to był jednak pewnego rodzaju misclick. Trzy ultraliski są, gdyby udało się je teraz złapać. E, ile jest tych mutali? Tylko trzy sztuki. No Polak ma sporawy D P S. Musi tylko brać dobre jednostki na cel. Naprawdę D P S jest e, duży. Uwaga na um, tutaj fangale potrzebne są na te banelingi, żeby mógł podejść. Infested terenie, żeby to wszystko przyblokować. No i teraz jest być albo nie być dla polskiego gracza lub też dla Scarlett. Ultraliski dwa się trzymają. Jeszcze jakoś tutaj ledwo, nie wiem, co robił te lokusy. Ostatnie jednostki coraz bliżej już są. I Polak musi uciekać. Uciekaj, Artur! Dobra, wycofał się. Tworzy sobie tutaj nowe Ravagers. Ile tych ultrali jest? Mamy trzy, za chwilę będzie czwarty. Przynajmniej expy uda się zniszczyć. Wydobycie cały czas na korzyść Polaka. Bajle lecą, bajle coś trafią, bajle nic nie trafiają. Lurk zostanie zabity. Nie lurka, przepraszam, e, Ultralisk. Ekspansja zniszczona, bardzo duży plus. Cały czas Polak ma lepsze wydobycie, plus trzy do ataku w drodze. E, lingi zbyt mocne nie są tutaj. E, ważne, żeby jednak armia była w dobrym miejscu, żeby przechwycić te lingi. Lingi biegną na dół, czyli dokładnie tam, gdzie jest armia Polaka, więc e, idealnie to będzie wyglądało. Gorzej, że na górze jest tylko jeden spine i trochę dronek, ale one już pod tego spine'a e, dronki się przedostały, żeby oczywiście to obronić. E, Lurker Zenu Nerchia kończyło się robić, więc parę lurków tu wystarczy i ultraliski przez lurki nie są zbyt szczęśliwe, żeby się przebijać. Plus trzy do ataku. Skończyło się to Lurker Zen, prawda? Tak, skończyło się Lurker Zen. Parę lurków potrzebuje tylko i wyłącznie Nerchio. Um, trzy cztery lurki i już będą tutaj ultraliski niezbyt szczęśliwe. Cała armia też będzie padała. No musi to podejść wtedy pod Polaka. Um, dobra, plus trzy do ataku będzie duży tutaj D P S. Scarlett nie stać na żadne upgrade'y. Wydobycie cały czas na korzyść Polaka i cały czas armia na korzyść Polaka. A ja cały czas się boję tego, jak nie powiem co. No ale Nerchio nie powinien czegoś takiego zepsuć, prawda? Prawda? Że fajnie było, gdyby Nerchio miał teraz na przykład dwa tysiące gazu i pach dwadzieścia mut. <laughs> I byłoby posprzątane. Mam nadzieję.
Wygląda to chyba troszeczkę lepiej niż gra Many, trochę bez, w lepszej sytuacji jest e, tej Nerchio. No rusza jeszcze raz do ataku. Czy są te lurki tworzone? Mamy, mamy trzy lurki, więc jest dobrze teraz tylko spróbować zaatakować. Uwaga na Terran Baje. Wydaje mi się, że jeszcze jakiś jeden spine może tu u góry byłby fajnym pomysłem. E, Overlordy przekażą info, co się dzieje. Och, zniszczenie grupki lingów to też byłby na pewno plus. Nerchio reakcja. Kamienie zawalone, więc spokojnie, o czym się martwić. Mamy już lurkery. Ważne, aby udało się tą armię oczywiście zakopać. Ile jest... Kurde, piątka ultralisków, to jest dużo. Lurki zakopane. A piątka ultrali jest niebezpieczna. Fungal rzucony. Lurki czekają, jak coś gdzieś z tyłu. Niewielki oddział wychodzi naprzód, żeby zmusić tą armię, aby ona troszeczkę bliżej tutaj podeszła. Pamiętajmy, do czego będą infested teranie, żeby robić, żeby blokować tutaj, żeby nie mogła ta armia podejść, mają się zatrzymywać e, na czymś innym. I Nerchio teraz powolutku, spokojnie podchodzi, sześćdziesiąt punktów zaopatrzenia armii więcej, ogólnie osiemdziesiąt zaopatrzenia więcej, tutaj dziesięć e, dronek zabitych przy okazji, lurki są przesadzane, podchodzą coraz bliżej, chce wymusić walkę, Infested Teranie rzucają teraz i o to chodzi, to jest Walls Infested Terran! Lurki niech się zakopią, lurki się zakopują, no i teraz zaopatrzenie armii Polaka wygląda dosyć dobrze, Infest... O, to by było na tyle. Nerchio wygrywa! Jesteśmy w finale! Finał jest